Eee, witam wszystkich serdecznie po, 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 po raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinguiNPL z tej strony, kłaniam się nisko, o, po same kapisko. Jo, już długo nie było takiego pełnego przywitania, więc czas najwyższy. A więc w tle widzicie znowu Black Ops cztery, niestety w takiej jakości, jakiej jest, nic na to wam nie poradzę, tak? Te gameplaye ja samemu, że tak powiem, gdzieś tam sobie ukradnę, aby się tak czy inaczej mogli pooglądać, jeżeli nie widzieliście ich na innych kanałach. Ja, że tak powiem, mam bardzo długą listę kanałów, z których to wszystko sobie tam tego gdzieś tam podwijam, nie? Więc a, być może jakieś gameplaye, które już u mnie były, jeszcze gdzieś indziej nie widzieliście, bo nie subskrybujecie jakiegoś tam danego kanału czy cokolwiek, tak? Dlatego tak czy inaczej chcę wam te gameplaye pokazywać. Mniejsza z tym, mam nadzieję, że z czasem dostanę lepsze gameplaye a, i będę mógł wam pokazać Black Opsa cztery w takiej pełnej jakości, tak? Pamiętając, że to jest pre-alpha, to nie jest alpha, to nie jest beta, to nie jest pełna wersja, to jest pre-alpha, tak? Czyli taka wersja jeszcze uhuhu, w pizdu lat świetnych przed pełną wersją. W każdym razie, e, w ostatnich dniach nagrałem wam sporo materiałów o wszystkim e, na temat Black Opsa cztery, tak, o specjalistach, tak. Do tego tutaj mogę dodać dwóch specjalistów jeszcze dojdzie, będzie to Prophet i e, Nomad z Black Opsa trzy, tylko po prostu e, tak jakby przed Black Opsem trzy, jak zresztą cała sama gra. Przykładowo przy Profecie nie będzie on strzelał z Tempestu, tylko będzie strzelał on ze snajperki, tak? Przykładowo, tak? I tak samo jak już to mówiłem w tych innych materiałach, wiele rzeczy jeszcze dojdzie do tej gry, tak? To jest pre-alpha, ludzie, nie panikujcie już teraz, że tego to tak mało broni, tak mało broni ma być przykładowo przy wyjściu gry na rynek dwa razy więcej w podstawce, tak? Więc, więc nie bójcie się o to, że tak mało rzeczy jest, że tak mało streaków przykładowo, tak? Streaków też będzie o wiele więcej, tak? Po Black Opsie, patrząc tym bardziej, Black Ops nigdy nie należał do tej serii, gdzie streaków było mało, tak? Więc zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. W każdym razie, czego ja w ostatnich dniach nie zrobiłem, to jest e, powiedzenia takiej swojej własnej opinii na ten temat, tak? Oglądałem w końcu tą prezentację, oglądaliście ją ze mną, um, <clears throat> oglądałem trailery, wszystko i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Teraz oglądałem wiele, wiele godzin gameplay i, i, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Obejrzałem bardzo wiele też materiałów innych youtuberów, przede wszystkim tych, którzy grali samemu w tą grę, tak? Um, i na wiele rzeczy, że tak powiem, już wiele rzeczy, wiele informacji nazbierałem i o tych też wam dam, że tak powiem, w następnych dniach znowu znać, tak? Co tam samemu do czego doszłem, do czego doszłem po materiałach od innych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Ale, że tak powiem, ciągle nie powiedziałem swojej własnej takiej opinii. Po prostu takie, takiego krótkiego, co o tym sądzę, co o tym sądzę, co wszystko widziałem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I wydaje mi się, że ja jako osoba, która jednak na samym YouTubie, już mówię, pięć i pół roku jest, um, jeżeli chodzi o Call of Duty, a w samym świecie Call of Duty, już to też powtórzę miliardowy raz, jeszcze zanim w ogóle Call of Duty Call of Duty się nazywało, tylko jeszcze Quake, tak, um, bo jednak z tego silnika, z silnika Quake'a dwójki jednak ten Call of Duty powstał. Um, <clears throat> tak, sprawa silnik, mamy już tysięczną wersję tego, tak, e, już całkowicie daleko jest od silnika Quake'a, ale znowu wsadzili coś do gry, co znowu przypomina Quake'a, tak, jest to ten grab hook, Ten grappling hook lub kto zwał jak zwał, tak po prostu ten hack, który możemy wystrzelić się, przyciągnąć, to było w bardzo, bardzo starej odsłonie Quake'a e, i to było czymś przepięknym, tak? Mieliśmy też opcję leczenia teammateów i wtedy jeżeli jedna osoba miała ten hook um, z flagą w trybie Capture the Flag, inne dwie osoby biegały koło ciebie, że tak powiem, cię leczyły, to o, to było po prostu czymś pięknym, to było tak drużynowe e, i tak piękne, że mm, wspominam te czasy wyśmienicie. Więc e, wyobrażam sobie już teraz, że ten grappling hook przykładowo właśnie w trybie Capture the Flag będzie czymś cudownym. Na niektórych mapach, gdzie znajdziemy jakiś spot, gdzie daleko możemy tym strzelić, mm, zacne. Ale moja opinia na temat tego koda będzie dla wielu przynajmniej już bardzo jasna, z tego powodu, że tak jak Voxus zauważył to w jednym z ostatnich materiałów, e, ten kod wygląda bardzo na takiego, jakby robili go dla mnie. Tak, patrząc na materiały z ostatnich tygodni, miesięcy, nawet lat, rzeczy, które ja sobie życzyłem w Call of Duty, w moim takim idealnym Call of Duty, jak sobie wyobrażam, to dosłownie opisuje to mniej więcej to, co mamy teraz w Black Opsie cztery. To jest po prostu, aż mnie zadziwia, jak wiele spójnych rzeczy, e, takich samych rzeczy, o jakie ja prosiłem, jakie ja sobie życzyłem, tak naprawdę teraz się stały. Tak, to jest po prostu, no mówię, mnie samego trochę to zadziwia, tak? Jak mówię, Voxus to ostatnio samemu zauważył e, i jest tego sporo, jest tego sporo, tak? Są rzeczy przykładowo, które nie tyle co do samego multika, ale przykładowo co do Battle Royale. Próbowałem wytłumaczyć, tak, przez to, że zajmowałem się bardzo, bardzo dużo silnikiem Call of Duty um, i powiedziałem, że silnik Call of Duty, przede wszystkim sam kod sieciowy i tak dalej, udusiłby się, gdyby Battle Royale było w dużej ilości osób z takim time to kill, z takim systemem życia, z takim systemem bez kamizelek i tak dalej, i tak dalej i tak dalej. To wszystko musieliby zmienić. Musieliby zwiększyć time to kill, musieliby dodać więcej życia i musieli dodać jakiś system kamizelek. Proszę bardzo, zwiększyli time to kill, to <laughs> zwiększyli poziom życia i dodali kamizelki, które nam e, tym bardziej na Battle Royale prawdopodobnie będą funkcjonować inaczej, tak? Jako normalne, że tak powiem, dodające zbroje, e, wtedy kamizelki, a nie takie, jakie mamy na multiku, które nam tylko i wyłącznie w pierwszym pojedynku po odrodzeniu, że tak powiem, pomagają na jeden lub dwa naboje, zależnie od klasy. Um, tak, a później nawet jeżeli już raz się wyleczymy, to ta kamizelka nie działa, więc tutaj tak czy inaczej O P to w ogóle nie jest, e, zdecydowanie lepszą rzeczą do wyboru byłby Stim Shot, który leczy nas od razu i też e, po sekundzie bodajże, czy półtora sekundy się już odnawia, a nie po ośmiu, jak jest to bez tego Stim Shotu, tak? Więc mówię, ta kamizelka akurat na multiku nie gra wielkiej roli, ale ja mocno wychodzę z założenia, że będzie ona w Battle Royale grała zdecydowanie większą rolę, tak? I to jest jedna z wielu rzeczy. Od kilku lat już powtarzam i w ciągu ostatnich sześciu miesięcy chyba z pięć razy już to powtarzałem. Um, co do samego systemu D L C, że tak jak to jest, mi osobiście się nie podoba, mimo to, że kupuję co roku, co roku kupuję największą edycję Call of Duty, po prostu bo jestem fanem tej serii, bardzo lubię tą grę, po prostu jest tym F P S-em, jakiego ja szukam, w jakim czuję się dobrze.
E, tak, e, i zawsze kupuję z D L C ze wszystkim, mimo to, że nigdy prawie na nich nie gram, tak, bo większość moich teammateów z naszego klanu tych D L C nie ma, ale i tak kupuję, tak? I mówię, to jest wielki minus, bo tym bardziej, jeżeli wraca się na stare części Call of Duty, to często gęsto nie można znaleźć meczy, dopóki nie odinstalujesz sobie D L C, bo jednak większość ludzi, która tam została, tych D L C nie ma, tak? E, I nawet na obecnej części zawsze jest ten problem, że gra próbuje znaleźć ci taką pulę graczy jakby, przeciwników, która ma ten sam skład D L C jak ty, tak? Przykładowo D L C jeden, dwa, cztery, tak? Szuka innych ludzi niż osoby, które mają tylko jedno D L C, albo osoby, które nie mają wcale D L C. I ta pula ludzi, która nie ma D L C, zawsze jest tą największą. Tak, więc tutaj zawsze się opłacało D L C praktycznie nie kupywać, żeby mieć większą pulę graczy, aby mieć większą możliwość, że trafisz na słabych graczy, tak? Czym więcej graczy, tym większą możliwość na słabych. A, bardzo prosta rzecz. I teraz przez to, że będziemy mieli D L C za darmo do multika przynajmniej, jest czymś pięknym, tak? Tym bardziej, że te mapy będą wychodzić co miesiąc, a nie co trzy miesiące i tak dalej, i tak dalej i tak dalej. E, daje to wszystkim, że tak powiem, tą samą pulę graczy, co będzie zdecydowanie czymś pozytywnym, e, i zdecydowanie dla dobrych graczy będzie to, że tak powiem, e, ułatwiało znaj- znajdywanie słabszych przeciwników, tak? E, co znowu tutaj wielu będzie płakać. E, I wiele innych życzeń, jak ja, życzeń, jakie ja miałem związane z e, Call of Duty, wiele, wiele tego się spełniło, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wiele, tak? E, mówię, jedyne co, gdzie jest, że tak powiem, taka mała sprzeczność, to jest, um, ja mówiłem w materiale chyba sprzed roku, że ja bym sobie chyba wolę jednak Advanced Movement z tego powodu, że można kamperów o wiele szybciej zabijać. Jednak Boots on the Ground ma też swoje plusy w sensie takim, że jest łatwiej, o wiele łatwiej zamykać respy, o wiele łatwiej zamykać przeciwników i łatwiej kontrolować całą mapę w sobie, e, czyli jest to bardziej taktyczne, tak? Um, Advanced Movement jednak dużo randomowości wprowadza <clears throat> i tylko, że tak powiem, dla bardzo dobrych graczy jest to przeznaczone, tak? Co widać było po Black Opsie trzy i po I W. W każdym bądź razie, Um, mówię, większość ludzi płakała z powodu Advanced Movement, akurat to są ci ludzie, przeważnie przynajmniej, którzy dają się zamykać na respach i później płaczą, że zostali zamknięci na respach. E, a to jest tak łatwo, to jest możliwe przede wszystkim w Boots on the Ground, ale to jest inny temat. E, mówię, moja opinia jak na razie jest brutalnie pozytywna, bo to jest ten kod, o którego ja prosiłem wiele, wiele lat. E, naprawdę, te wszystkie rzeczy, o które ja o czas, w którym ta gra się odbywa, o movement, że mimo, że jest boots on the ground, jest dalej dynamiczny i tak dalej, i tak dalej i tak dalej. O tutaj pewne elementy specjalistów, przede wszystkim to, że są oni tak bardzo drużynowi, tak, że specjalista już nie jest teraz, przynajmniej nie każdy jest tylko i wyłącznie dla ciebie samego, tylko daje to też efekt jakiś dla twojej drużyny, tak, czy pokazuje całej drużynie, gdzie są przeciwnicy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest o wiele więcej postawione na granie drużynowe. Dla nas, jako bardzo wielkiemu klanowi, tak, Penguin Brothers Clan, tak samo jak cała Penguin Brothers Army na YouTubie, jest to czymś po prostu wyśmienitym, tak? My bardzo, ale to bardzo rzadko gramy solo i dla nas to jest zdecydowanie wielki plus. Wiadomo, że będzie to minusem dla tych, co grają naprawdę tylko i wyłącznie solo, to zależne będzie od tego, jaki team im się trafi, tak? Ale Ja to widzę zdecydowanie na plus, tak? E, mówię, powinno być wynagradzane to, że ktoś ma skilla, to, że ktoś długo gra w tą grę, to, że ktoś przykładowo ma właśnie teammateów, którzy potrafią się go posłuchać e, i tak dalej, i tak dalej itd., tak? Um, powinno zawsze, e, że tak powiem, pokazywać się w grze bardziej pozytywnie niż osoba, która gra sama, która w dupie ma respy, która w, w dupie ma, że tak powiem, wiedzę na temat tej gry i po prostu tylko i wyłącznie narzeka na coś, tak? E, tak powinno to być i tak to w tym kodzie będzie, tak? W większości już jest, w większości już jeżeli wchodzisz w szóstkę, to tak czy inaczej melcisz, ale różnie to bywało, tak? Są ale te rzeczy, które widzę trochę sceptycznie lub nie jestem ich pewien, tak? Przykładowo jak, że shotgun jest jako broń zapasowa. Sprawa, ten shotgun zabija na dwa hity, co było przed chwilą widać tu w gameplayu, ale nie jestem tego fanem. Nie jestem tego fanem, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale w praniu, tak? Teraz mamy też pięć na pięć, mapy są minimalnie jeszcze mniejsze niż wcześniej, tutaj będzie znowu dużo płaczu. Mapy za małe, gra za szybka. Mówią to zawsze te osoby, które nie ogarniają po prostu Call of Duty i chciałyby, żeby Call of Duty było tą grą, z której przyszli. Dzięki Bogu tak nie jest, dzięki Bogu mamy te mapy właśnie malutkie. A wygląda wszystko na bardzo dynamiczne i jak na razie nie było widać wielkiego nadużycia tych shotgunów. Jednak pamiętajcie, że grali tutaj youtuberzy, którzy też na pewne rzeczy muszą zwracać uwagę, tak? I to jest ten problem. To jest ten problem, bo nie wiadomo, niektóre rzeczy, które mogą okazać się pod koniec, że tak powiem, są bardzo overpowered, po prostu ich nie będziemy dużo widzieć w takich gameplayach od innych youtuberów, bo po prostu oni tego nie używają. Albo z własnej woli, albo z woli producentów, tak? Więc to zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. Ale mówię, moja, mój, mój krótki wniosek. Ja mam lub ja czuję Ali A hype. Ja jestem bardzo podjarany, mówię, nie zwracajcie uwagi na to, że Polska, przede wszystkim Polska, tak? To naprawdę jest widać olbrzymia różnica między samymi Niemcami a Polską już w opinii na temat Call of Duty. E, olbrzymią różnicę. E, Polska jest bardzo pecetowym krajem, tak? A przynajmniej jeżeli chodzi o tych młodszych graczy, a bo jednak tutaj rodzice często gęsto nie mają pieniędzy i na konsolę, i jeszcze na peceta i tak dalej, i tak dalej itd. Jest bardzo mocno pecetowym e, krajem. Um, I gry, które po prostu na pececie nie są sławne, nigdy nie będą na polskiej scenie sławne, tak? A tym bardziej, jeżeli mówię, są to konsolowe, tym bardziej, jeżeli są to szybkie F P S-y, a mówię, tutaj bardzo łatwo odnaleźć trend. Jeżeli się patrzy, jakie są gry najpopularniejsze w Polsce, bardzo widać, o jakie tempo chodzi, o jaką platformę chodzi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc mówię, te całe płaczki i tak dalej zapomnijcie za sobą. Sami zwracacie uwagę na gameplaye, oglądajcie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, a wy robicie sobie swoje własne zdanie, poczekajcie na betę, zagrajcie. Zobaczcie, u mnie na pewno tego Black Opsa cztery jeszcze będzie bardzo, bardzo sporo, jak i innych rzeczy. Ja się już cieszę, very, very nice. Do następnego razu, bye bye i jutro stream. Juhu!
Penguin Brothers.